Cześć widzowie. Niedziela rano, a to oznacza, że idę na halę targową, a zatem zapraszam do oglądania.
Ale tam, gdzie ten stoi żartowani.
Dla słabowidzących tam.
No to poczekaj na rogu.
Ciasteczka. Jeśli by Państwo chcieli skorzystać, to jest tutaj kiosk dwadzieścia pięć od strony parasoli. Otwarta cukiernia. Polecają ciasteczka, kawkę.
Wiem, że to termometr, dlatego zobaczyłam cię od razu, wiesz.
Dobrze.
Ja ci kupiłem, ja ci kupiłem. Szczotki druciane.
No myślę. Jesteśmy niemożliwi.
Wymyśl, na co to jest?
Ale
Nie podoba ci się?
nie do końca.
No.
Robić fotki, bo tu jest zainteresowanie tym. Można numer?
Będę z wami żegnał. Moja wyprawa na halę targową dobiega końca. I w tym momencie powinniście zapytać, no dobra, no ale co kupiłeś, ziomek? No więc <laughs> słuchajcie, już wam powiem, co kupiłem, natomiast co mnie urzekło dzisiaj e, pod halą targową. No i tutaj wszyscy ci, którzy nie lubią polityki, przewijają dalej i dowiadują się na końcu, co kupiłem. Natomiast słuchajcie, e, jak to wśród ludzi można sobie porozmawiać i udało mi się porozmawiać z kilkoma postaciami. Człowiek w moim wieku i bym powiedział praktycznie dwukrotnie starszy pan. No i oni się wypowiadali właśnie, że za miesiąc idą wybory, na kogo tu zagłosować. Więc przytoczyłem im jeden absurd z Krakowa, mianowicie nasz prezydent Aleksander no, powołał się na ustawę krajobrazową, która mówi, że nie będziemy wieszać żadnych plakatów, prawda? Wyborczych. Tutaj coś powinno wisieć. Ale generalnie jest ustawa krajobrazowa, w związku z czym nie wieszamy. Po czym ten sam prezydent naszego miasta Krakowa stwierdził, a dobra, to swojego kumpla z Warszawy, Rafałka, wywieszę sobie, no czemu nie?
Oczywiście Krakusy się wkurzyły, jak to ustawa krajobrazowa wiesza sobie swojego Rafałka. No więc co zrobił Aleksander? Zawiesił ustawę krajobrazową. No i po tym przy krótkim wstępie już wiecie, dlaczego się uśmiechnąłem i zdziwiłem pozytywnie, no bo są osoby, które też wiedzą, że Platforma Obywatelska to nie jest dobra partia i, i przedstawiciel z tej partii, patrz Rafałek, też nie jest dobrym wyjściem, no bo jeżeli jest ustawa krajobrazowa i kto jak kto, ale własny prezydent łamie, no to daje świadectwo o własnej partii. A teraz czas, żebyście się dowiedzieli w końcu, co udało mi się kupić. No widzowie, dużo ciekawych, fajnych rzeczy było, nie wszystko nagrałem, ale kupiłem tylko tą oto kasetkę, e, przeboje na akordeonie. No i sobie ją słuchamy, relaksujemy się. Tym miłym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie i do usłyszenia. Hej!